Dzielisz x do trzeciej przez x i otrzymujesz x kwadrat. Następnie mnożysz x kwadrat razy x, to jest plus x do trzeciej, ale zapisujesz z przeciwnym znakiem minus x do trzeciej. X kwadrat razy minus 1 to jest minus x kwadrat, ale z przeciwnym znakiem plus x kwadrat. Następnie podkreślasz i dodajesz. X do trzeciej plus minus x do trzeciej redukuje ci się. Minus 8x kwadrat plus x kwadrat jest minus 7x kwadrat. Spisujesz 15x, a to dlatego, że jeżeli dzielisz przez wielomian, który składa się z dwóch wyrażeń, to dbasz o to, żeby tu też były dwa wyrażenia. Dlatego spisujemy 15x i już masz dwa wyrażenia tutaj. Dalej.